Cześć, z tej strony Magda, autorka bloga Tractormania. Zapraszam Was na filmik, gdzie odpowiem na 10 pytań zadanych przez Was na Facebooku. Zapraszam. Już. Gdzie jest ten taki, że się kończy?
I met a girl in Oakland, but I don't wanna say her name.
Pytanie numer 6. Czy chcesz kupić ropę niedrogo? Pytanie od Sławomira. Miałam zapytać po ile? W sumie jak... To już można jeszcze raz?